Siemaneczko dla wszystkich. Pierwsza 40, oblot pocztowych. Oblot pocztowych, nie wszystkie są wypuszczone, czyli tu mam parę. <clears throat> Złożyła jajko, to jest z rozpłodu, parka. Zaraz im zabiorę jajko, niech posiedzą. Tu dałem plastikowe, ona nie... Temu. Widzicie? Ona coś długo siedzi, to jest młoda samica, szymelka. Nie chce znieść jajka, to szukamy ją. Dużo jest gołębi na jajkach. Gołębie zostały puszczone. Nie jest dużo. Na dniach przyjdzie do mnie Przemek. Będziemy spisywać, które się nadają na lot, które zostają. Późne młode zostają. Gołębie fajnie już pracują. Fajnie pracują. Cały dzień od rana. Mrzawka była, teraz zaczęło kropić. Ziemi tam nie robię. Zrobiłem troszkę. Nie da warunków. Nie ma warunków do pracy. Już ładnie zgranie wchodzą pocztowe. Teraz będę puszczał osobno. A tamtego z Nasielska, Grocha, co do mnie cały czas wracał. Kolega wczoraj jechał, puścił go w Pasłęku. To jest 25 km w stronę Nasielska. W stronę Warszawy, tak. Od Elbląga 25 km autem. Nie wrócił. Nie chciałem tego gołębia. Tu już berliny zostały wysłane. Muszę posprzątać. Jutro jeszcze coś tam im dam. Tak wygląda rozpłodzik. Od szymelki, co samiec zginął, nie wrócił. Zginął, sparzył się z tym płowym. Ten płowy się sparzył z tą szymelką, naniosła jajka. Tu mam jeszcze jedną parę. Nie może jajek znieść, nie wiem, ale zniesie, bo on ją goni. Tu sobie wybrały jajka, gniazdo nie ma. To też nie myślałem, że nie niosą, ale niosą. Jeszcze dzioby mokre. Tu posprzątam, zacznę parzyć. Potrzebuję jeszcze tylko do gołębi jedną wyszwanczkę, ale będzie to będzie, nie to nie, nic nie przynoszę. Nie chcę nic przynosić. O, już spać schodzą. Latają już troszkę z 10 minut. Zobaczymy, jak będą schodzić. Siadają na kurnik. Ale i siadają na gołębnik, panowie. Siadają na kurnik i na gołębnik. Czym dłużej będą miały młode. No zobaczcie, widzicie? Normalnie siadają na zaciąg. Jeszcze tydzień czasu, zacznę je troszkę przepuszczać. Nie, że tam o jeden usiadł na dom.
W sobotę im wstawię do kąpania wannę. Albo w niedzielę. W niedzielę. Cały tydzień mają być deszcze. Przemka samiec usiadł. Już wchodzi, bo on z jajek wyrzuciłem go specjalnie. Nie mam tych dużo pocztowych. 40 będzie do lotu. O, i czaposzka z nimi chodzi. A, i murzyn. Murzyn, muszę go złapać. Bo on był z berlinką, z czaposzką groszką w parze. Mhm. Właśnie sobie przypomniałem, o, leci jakiś z dachu. Ta ze skrzydełkiem zaczęła latać troszkę. Ale ona nie pójdzie na lot. Widzicie, przeskakują normalnie. Newka i czarna. Newka ma jednego młodego. Jedno jajko było puste. U niektórych pocztowych po jednym jajku jest. Nie wiem, pobiły. Leją się te młodziaki z tamtego roku. Dużo nie mam starych. Starych mam z 10 sztuk, może 12. A tak to wszystko roczniaki. Na dniach wam powiem. W niedzielę chcę, o, zobaczcie, na razie. Chodź, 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 chodź. Będą normalnie siadać tam. Widzieliście, tutaj nie wskoczył, tylko wiedział, że tam ma iść. O, ciach. I odbity, i odbity, i odbity. Trójeczka, jeszcze dwa, jeszcze dwa i będzie piąteczka, panowie. I piąteczka, ciach, następny, ciach. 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 No uczą się. Trzeba ich uczyć, żeby umiały, bo jak nie uczysz, to później nie ma efektów. Dobrze pracują. Ta bolka nie jest w parze. Połowego tego, co miałem, co tak skrzydłami dawał, to zrobiłem mu coś niedobrego. Obciąłem mu, żeby mnie nie korciło. Obciąłem mu, będzie na gołębniku bezpieczniejszy. Obciąłem mu lotka. To mój gołąb, dostałem go, to mogłem go zrobić, co chciałem z nim. Tędy już tu nie wejdę. Ale tu wejdę. Też tu nie wejdę. Muszę iść naokoło. Pozamykałem wszystkie gołębniki.
Bo zamykałem. Już dużo gołębi weszło. Parę sztuk weszło. Już drzwi rzadziej otwieram, żeby wchodziły mi wlotem. Zobaczcie. Połowy jest. O tej szymelce mówiłem. Podłożyłem im jajko. Niech se siedzą. Gołębie są karmione, pojone. Dereszka ta po kręćku zginęła raz, drugi raz zginęła, ale już ją gonię. Już są karmione. Tu widzę na dole już się zaczynają nosić gołąbki od nowa. Już były młode. Obrączki, to już mówiłem, zamówione zostały. Takie pióro murzynowi urosło, zobaczcie. Ale prawie są wszystkie równe. Weszwan ten obcy to się okazał samiec, sparzył się z czerwoną. Oto ta samica. Jakoś tak normalnie teraz. Berlinkę mam tutaj z ciemnym, też będę zaraz zabierał. Tu Berlina mam takiego. Lata, dobrze lata. Taki ładny Berlinek. Rumunkę też mam tutaj do siwego, taką czarną od chłopaków. Możliwa. Podoba mi się. Mam jeszcze dwie pary pasiaków do sparzenia, żałobniki, weszwance. O, weszwan się sparzył, zobaczcie, goni ją na jajka. Weszwan z czaposzką. Czaposza mam czerwonego. Ta Budapesztka się sparzyła z weszwancem, on ma dwie samice. Tu miałem miedzianych trochę, to też pies zjadł. Szkoda tych miedzianych. Tych na razie jeszcze nie puszczam. Tu mam takie młodziaki. To są pocztowe. No już jeden dostał w piernisz. Jeden dostał w piernisz. Nic nie zrobimy. Już go zlały. Zaniosę go tam. Tam jest jeden. Gdzieś, zobaczcie, już go jakiś wskoczył, już go zlał. Gdzieś go muszę podłożyć. Zaraz go podłożę. Pocztowe jeszcze chodzą. Wiem, gdzie go dam. Tu jest jeden. Zrobię roszadę.
Czekajcie, pauza. Zabrałem tu dużego takiego. Takiego dużego, zaraz go zaznaczę. Żebym wiedział, który to jest. Założę mu w ogóle obrączkę chyba. Skówkę mu założę. Zobaczymy, czy dadzą radę takie dwa pipki. Ten jest większy. Ale tu też coś już wlazło. Któryś tu muszę przepalić, który tu włazi. Mhm. Któryś w takim razie włazi i rozpieprza. Może ten Budapeszt. Luna! Albo ten siwy. No to dzisiaj murzyny pójdą same tutaj. W takim razie. Murzyny pójdą same. Zobaczcie, że tu włazi. Tu będą jajka. Tu są młode, tu nie rozwalił. Tu nie rozwalił. Tu rozwalił. Nie, też jeden jest. Też jeden. Tu na dole nic nie było. Tu dwa młode. Mhm. Nie. Tu dwa młode. Tu jest jeden, jeden. Któraś łajza weszła, rozwaliła.
To może być ten, co był u pocztowych, samiec. Bo on wczoraj przyleciał. No to będzie ten samiec. Mhm. Później go przypalę. Czy jak coś, to mu czapę zerwę. Nie będzie rządził się. Pocztowe usiadły. Zobaczcie. Wchodzą bardzo dobrze. Nic tam na domie nie siedzi. Tu jeszcze widzę dwie sztuki. No już oswoiły się. Zgonimy je. Niech one tutaj lepiej nie patrzą. Niech one tu lepiej nie patrzą. Ile tu ich jest? Jest tam chyba z trzy. No i dobrze. Niech se tam siedzą. 5 siada albo ileś. Łabędź kolorów dostaje. Kaczki zaczęły wchodzić do budek, ale jeszcze trochę. Muszę przypalić, który to murzyn był. Ale to był murzyn ten, co był u pocztowych, na 200%. No już jakiś wyskoczył. Dobra, później go przypalę. Tędy popatrzymy. Mhm. Tam na dole wszystkie już na miskach.
Pocztowe sobie łażą. Zobaczcie. Tego otworzę, bo mi wyskoczy. Te murzyny są ciężkie. Chwila, drzwi nie zdążysz, już od razu wyskoczone. Dobra. Zawsze coś w tej hodowli, już dwa młode poszły. To nie szkodzi. Nie jeden. Jeden młodziak. Chodź, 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 chodź. Nic na dachach nie siedzi. Wszystko se siada tutaj. Już się oswoiły. Murzyn. Siadł do nich. No i wejdziesz tam i już nie wyjdziesz, kolego. Idź lepiej do siebie. To chyba nawet to ten murzyn. Muszę go zaznaczyć, który to był. Od razu odbity. U siebie w gołębniku od razu rządzi. Nie było go parę dni i tak to jest. Dobra, niech sobie łażą, powchodzą. Nie będę ich płoszył. Zamykał zaciągu, bo nie wiadomo, czy są wszystkie. Tak wyglądają. No to we szwance chyba grucha do niej. To ja je sparzę razem.
Ciekawe, co tutaj tak napieprza? Bo teraz widzicie lepiej. Bo tam wlazły te pocztowe karmią. Dobra, pozdrawiamy. Ja sobie usiądę, jeszcze szybę bym wybił. Usiądę sobie, popatrzę, co tu jest zgrane. Do zobaczenia. Komu się podobał. Pocztowe niech se wchodzą. Pozdro.